Postacie, które kiedyś były grane w dżungli. Wydanie specjalne. Fizz. Czemu specjalne? O tym za chwilę. Fizz był grany w dżungli w czasach lolowej prehistorii, czyli w roku 2015. Co ciekawe, nie był on wtedy grany pod AP. Dominował wtedy bowiem build pod tanka. I szczerze, widzę w tym jakąś logikę. Dzięki swojej RC Fizz ma jakąś formę CC, a poza tym miło mieć w drużynie tanka, który co 5 sekund może wskoczyć na kija i być nietykalny. Zresztą na przestrzeni lat Fizzem czasem grało się pod coś w stylu bruisera, głównie na topie. I teraz normalnie powiedziałbym, że zagrałem jedną grę, żeby zobaczyć, jak dziś radzi sobie Fizz w dżungli. Ale to nie do końca prawda, bo zagrałem gier 5. Czemu aż tyle? Bo po pierwszej z nich stwierdziłem, że Fizz to niesamowicie fun to play postać. A dżungla ma to do siebie, że nie musisz na niej dobijać creepków i uczyć się matchupu. Oczywiście, jako wielki pan youtuber nie mogłem zmarnować tylu gier, więc stworzyłem film, który już znajduje się na kanale. Niesamowity świat Fizza w dżungli. Film jest przypięty tutaj, więc zapraszam do oglądania go, a poza tym klasycznie like, sub, te sprawy. A ja się żegnam, do zobaczenia.